Cześć, siema, siema, siemandero drapieżniki. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prosto z hodowli wujka Szymka. Od razu na wstępie tego odcinka przepraszam za mój wygląd. Domyślam się, że wyglądam, jakby walnął mnie pociąg, ale to dlatego, że całą noc spędziłem na karmieniu swoich zwierzaków. Dzisiaj w odcinku otwieramy sobie dwie kolejne paki z zakupami, które nadeszły do mnie w tym tygodniu, ale kiedy zobaczycie, co kryło się w pierwszej z nich, myślę, że zrozumiecie, dlaczego ten odcinek pojawił się z tak dużym opóźnieniem. Oczywiście mam nadzieję, że Wam się spodoba i serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwszą paką, jaką otworzymy sobie w dzisiejszym odcinku, jest paczka, którą nadesłał do mnie Mateusz Rozkosz. Słuchajcie, po otwarciu tej paczki mogę od razu powiedzieć, że jeśli wszystko będzie tutaj dobrze, to serdecznie polecam tego kolegę. I po otwarciu tej paki moja hodowla prawdopodobnie powiększy się aż o sto nowych pająków. Zobaczmy. Nie wiem za bardzo, jak się do tego dobrać, więc po prostu zrobimy to dzisiaj troszeczkę na chama. Mam nadzieję, że nic tam nie uszkodzę, ani nie zrobię krzywdy moim nowym pupilkom. Ale no, jeśli wszystko gra, to naprawdę dzisiaj będę mieć pracowity dzień. Dobra. Powoli dokopujemy się do zawartości. No kurde, żebym sobie tylko palucha nie odkroił, bo dopiero będą jaja. Okej. Okay. I po raz kolejny mogę to powtarzać jak mantrę, że nigdy do siebie ostrzem, ale widzicie. I tak niczego mnie to nie nauczyło. Dobra. Dokopałem się. No dobra, otwieramy, bo ja już naprawdę nie mogę się doczekać. Patrzcie tylko na to. Zobaczymy, czy faktycznie jest ich aż sto, ale cena była tak fajna, że po prostu musiałem je kupić. Musiałem je kupić. Tutaj... O, arachnofobia. <laughs> Dobra, w porządku, to zostało użyte jako amortyzacja, ale jak już tutaj logo arachnofobia pojawia się dzisiaj w odcinku, to również Przemka serdecznie pozdrawiam. No dobra, otwieramy sto Nhandu chromatus. Ja pierdykam, powiem wam, że cieszę się jak nie wiem, czujecie sto nowych ptaszników. A to jeszcze nie koniec w tym tygodniu, bo jeszcze czekam na paczkę od Karola z kanału Karol Spiders. Także w tym tygodniu naprawdę bardzo wielki przyrost na hodowli.
Ok, mamy kolejne pudełeczko. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w środku, czy wszystko żyje. Ja w ogóle mam nadzieję, że ja zdążę przełożyć te pająki, bo ja jeszcze dziś muszę iść do pracy niestety. Więc naprawdę od rana mam mega zabiegany i pracowity dzień. Dobra, pudełeczko otwarte. Zobaczmy, jak to się ma. Ło! Słuchajcie, ja pierdykam. Wyjmę to wszystko najlepiej i zaraz zobaczycie, co tu jest grane. Dobra, papierowe ręczniki, w których są ependorfy, już sobie wyjąłem na biurko. Warto też zaznaczyć, że jest to pierwszy raz, odkąd hoduję pająki, kiedy zdecydowałem się na zakup aż stu nowych ptaszników. Czekajcie, spróbujmy. Ja pierdzielę! Co tu się dzieje? Dobra, może w ten sposób, jak z reklamówy. Ocie panie, ale was tu jest! Siemandero drapieżniki! Szczerze mówiąc, dla mnie jest to niesamowity widok, dlatego że ilość pająków, które w tej chwili widzicie na moim biurku w Eppendorfach, odpowiada jednej czwartej całej mojej hodowli. Wyobrażacie to sobie? Dobra, ja sobie policzę te pajączki poza kadrem oczywiście, żeby was tutaj nie zanudzać. Przekładać też będę je poza kadrem, no bo jeden odcinek poświęcony przekładaniu Nhandu chromatus raczej by wam się nie spodobał, ale kiedy tylko je policzę, przechodzimy do następnej paki, bo to nie jest wszystko, moi drodzy. No dobra, całość podzieliłem sobie na kubki po dziesięć sztuk, także teraz zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wszystko się zgadza, jest równa stówka. Tutaj kolegę Mateusza Rozkosza serdecznie polecam. Te pajączki na razie zabieram sobie na bok, żeby zrobić sobie miejsce na biurku, a tymczasem my przechodzimy do kolejnej paki, bo to nadal nie jest koniec. Drugą paczką, jaką będziemy sobie otwierać w dzisiejszym odcinku, jest paczka od Grzegorza Jany, czyli od mojego dostawcy karmówki, z którym postanowiłem, że zrobię sobie małą wymianę. W zamian za dwa pająki powinna znajdować się tutaj naprawdę, naprawdę pokaźna ilość karmówki, zwłaszcza wylęgu i podrośniętego wylęgu karaczana tureckiego. Zaraz zobaczymy, jak to wujek Grześ tu zapakował. Poza tym, z tego co mi wiadomo, <clears throat> moje pajączki już do Grzegorza dotarły i to całe i zdrowe. Dobra, tutaj rezygnujemy z nożyka modelarskiego, a postawimy na nożyk do tapet, ale to wyłącznie dlatego, że ja też zaraz muszę zmykać do pracy.
Ale miejmy nadzieję, że nic tutaj nie uszkodzę i że wszystko jest ok. Otwarte, zobaczmy. Ło kuźwa! Wow! Są nawet karaczany madagaskarskie. Dobra. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Jakie to jest wielkie. Ja pierdykam. No szczerze mówiąc, takich rozmiarów karaczanów madagaskarskich to chyba jeszcze oprócz wyjazdów na giełdę nie widziałem. No jest to naprawdę wielkie, ale dobrze, bardzo dobrze, bo moje duże ptaszniki jak takiego wsuną, to na pewno starczy im to na jakiś czas. Okej, zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy takiego. Podrośnięte wylęgi. Ogólnie wuja Grzesiu dał mi znać, że wylęgów jest tutaj podobno trzy tysiące sztuk i są i podrośnięte, i zobaczcie, i są też takie malutkie. Tutaj wszystko wygląda, że żyje i jestem naprawdę zadowolony, bo widzicie, dzisiaj przyszło naprawdę dużo małych pająków. Poza tym trzeba policzyć też te, które już mam na hodowli. No więc wylęgu pójdzie sporo. Oprócz tego jeszcze wiadomo, drzewołazy, tinctoriusy też muszą coś wsuwać, a dawno nie jadły. No dobra, nic więcej tu nie mamy. Super, paczka od wujka Grzesia Liany otwarta. Wszystkie karaczany są z tego co widzę żywe, także jestem naprawdę dzisiaj bardzo zadowolonym chłopem, a tym bardziej jestem zadowolony, że mogę współpracować z tak solidną firmą. Także Grzesia jeszcze raz serdecznie Wam polecam, jeśli szukalibyście karmówki dla swoich zwierzaków. No dobra, w takim razie uwolnijmy to wszystko. Zaczniemy sobie od najmniejszego wylęgu karaczana tureckiego, którego Grześ przysłał mi tutaj aż trzy i pół tysiąca. Specjalnie dla nich przygotowałem sobie taki braplastik, który wysłałem wcześniej papierowym ręcznikiem. On poza tym został zwilżony, także teraz pozostaje w sumie tylko zrobić tak. Zobaczcie, ile tego lata. Ja pierdzielę. No szczerze mówiąc, takiej ilości karmówki to jeszcze chyba nigdy u siebie na hodowli nie miałem, ale bardzo dobrze, moje zwierzaki na pewno będą z tego tytułu zadowolone. Zdecydowanie moje najmniejsze pajączki bardzo się ucieszą, bo teraz to nawet będę mógł chyba podwoić im racje żywnościowe przy takiej ilości wylęgu, ale dobra, skoro mamy ogarnięte te najmniejsze karaczany, to teraz szykujemy sobie drugi braplast i uwalniamy nieco większy wylęg. No po prostu wow, jest tego naprawdę niesamowicie dużo, nie wiem jak na was, ale na mnie robi to mega wrażenie.
Szczerze mówiąc, mordeczki moje kochane, ja cały czas nie mogę napatrzeć się, ile tego tutaj zasuwa. Podobno jest ich trzy i pół tysiąca, więc była to bardzo dobra wymiana jak za dwa pajączki. Ale dobra, koniec tych zachwytów. Braplaścik na razie idzie na bok, a na biurko wjeżdża kolejny pojemnik, też już wysłany papierowym ręcznikiem, w dodatku zwilżonym. I tutaj uwolnimy sobie takie nieco większe wylęgi. Ich dokładnie nie wiem ile jest, bo y, tą karmówkę dostałem w zamian za dwa z moich pająków i uważam to za naprawdę bardzo korzystną wymianę. Dobra, poszło bardzo szybko i sprawnie. No i tutaj widzicie, już niektóre próbują mi zwiać, ale tutaj jest wentylacja, oprócz tego mam jeszcze wieko od tego pojemnika, więc tutaj nie powinno być żadnego problemu. W każdym razie tych turków też jest naprawdę dość sporo. Dobra, bawcie się dobrze, ziomy, was też sobie zakryję, bo wy to możecie mi pouciekać. I zostały nam się do uwolnienia karaczany madagaskarskie. I zastanawiam się też, czy rzucać je na pożarcie największym z moich pająków, czy po prostu zostawić je sobie, zapewnić im dobre warunki i poczekać, aż one się rozmnożą. Dla największej karmówki, którą zostawiłem sobie na koniec dzisiejszego odcinka, też póki co będzie taki braplaścik. Ogólnie ja postanowiłem, że na razie wypuszczę je tutaj, a kiedy tylko się wyśpię, to wtedy zorganizuję im jakiś większy pojemniczek, bo moi drodzy, nagrywam to w pół do pierwszej w nocy. No, ale tych karaczanów całe szczęście nie jest wiele. O kurna. Dobra, chodź tu. Widzicie? A to uciekinierzy. Chodź tu. Chodź tu. Udało mi się poza kadrem złapać te, które uciekły w pojemnik, więc całe szczęście. I ostatni uciekinier. Trzy mi uciekły, ale jest to duże, jest to naprawdę duże, trzeba przyznać. I prawdę mówiąc, tak przemyślałem sprawę i ja chyba nie będę rzucać tego na pożarcie swoim największym ptasznikom i faktycznie zostawię je sobie, tylko zmienię im jutro pojemnik, kiedy tylko się wyśpię, żeby one się po prostu u mnie rozmnożyły. Cała karmówka, którą nadesłał Grzesiu Liana, uwolniona do nowych pojemników hodowlanych. Także dzisiaj na hodowlę dotarło naprawdę masa zwierząt, bo najpierw sto nowych pająków i teraz jeszcze około czterech tysięcy sztuk karmówki. Tutaj z tego co wiem wylęgu jest trzy i pół tysiąca, Tutaj wuja Grzegorz tego po prostu nie liczył, ale nie mam mu tego za złe, bo i tak jest ich bardzo wiele i wystarczy mi to na bardzo długo. No i bardzo fajny gratis w postaci karaczanów madagaskarskich. Także jeśli chcecie kupić karmówkę, to Grzesia Lianę naprawdę serdecznie Wam polecam, bo mega solidna firma. Ja tutaj szczerze mówiąc nie dostrzegam ani jednego trupa, także naprawdę wzorowa wysyłka. O kurwa, ale tego jest. Szczerze mówiąc, niełatwo było zorganizować aż sto wolnych pojemników, ale skoro już je zorganizowałem, to zabieram się za przekładanie. Ten odcinek pewnie nie wyszedł zbyt długi, ale na dziś tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W przyszłym tygodniu, kiedy już troszkę odpocznę i odeśpię, postaram się wrzucić Wam jakiś odcinek niespodziankę, także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to wiadomo, zostawiaj palucha, uderzaj w dzwonek i widzimy się niedługo. Nara!